Hej, hej, witajcie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was bez makijażu, a to dlatego, że chcę razem z Wami przetestować nowy dla mnie podkład od Wet n Wild, Photofocus Stick Foundation. Jest to podkład w sticku dostępny w naturze. Ja mam w odcieniu Shell Ivory i to jest Fair i Cool. Niestety nie było takiego e, odcienia, który byłby jasny i ciepły, więc muszę sobie najwyżej trochę dzisiaj poocieplać swoją skórę, dlatego że ten podkład ma taki odcień, ale z tego co widzę, to może nawet nie będzie bardzo on e, różowy. Co ja jeszcze Wam mogę powiedzieć na temat tego podkładu, zanim przejdziemy do testu? To to, że oczywiście marka Wet n Wild jest cruelty free i producent opisuje ten produkt jako multifunkcjonalny podkład w sztyfcie Photofocus Stick Foundation od Wet n Wild zapewnia nieskazitelny makijaż dzienny i świetnie nadaje się do makijażu imprezowego, więc może to będzie świetny podkład na karnawał, Sylwestra, święta. Zapewnia długotrwałe, pełne krycie dzięki zastosowanej przełomowej, lekkiej i wielowymiarowej formule produktu. Wzbogacony olejkami arganowymi i słonecznikowymi nadaje skórze idealne, półmatowe wykończenie, wygładzenie i intensywne nawilżenie skóry. Dzięki unikalnej formule i nowoczesnemu podda- podaniu? Może chodzi o to, że jest tu w sztyfcie. Możesz mieć go zawsze przy sobie w torebce czy kosmetyczce, w pracy, w domu, na imprezie czy wyjeździe. Format podkładu w sztyfcie... Format, a nie forma? Nieważne. Format podkładu w sztyfcie idealnie nadaje się do drobnych poprawek makijażu w ciągu dnia. Photofocus Stick Foundation testowany w siedmiu różnych warunkach oświetlenia idealnie sprawdzi się w trakcie sesji fotograficznych czy bezfiltrowych selfie godnych Insta. Śmiało wybierz Photofocus Stick Foundation od Wet n Wild. Ja go kupiłam w naturze, słuchajcie, i on nie był jakiś wyjątkowo e, drogi, ale widzę, że jego regularna cena to trzydzieści złotych. Ja go chyba kupiłam za jakieś piętnaście, coś w tym stylu. O podkładzie powiedzieliśmy już chyba wszystko. Teraz wystarczy sprawdzić, jak się będzie on spisywał na mojej cerze. Na mojej skórze jest tylko dzisiaj krem nawilżający. Nie będę ułatwiała temu stickowi pracy, więc nie będę nakładała żadnej bazy i użyję dzisiaj reszty produktów sprawdzonych, no żeby on miał sprawiedliwy test. Wrócę do Was, myślę, że po na pewno dziesięciu, a może dwunastu godzinach, żeby sprawdzić, czy ten podkład rzeczywiście będzie się nadawał idealnie na imprezy, święta i tak dalej, i tak dalej. Tak więc, jak już skończyliśmy mówić o tym podkładzie i o wszystkim, to czas go przetestować na mojej skórze. Ja sobie go nałożę prosto z opakowania na twarz, dlatego że ten podkład jest tylko mój, ja na nikim innym tego podkładu nie będę używała, więc nawet taki mniej higieniczny sposób nakładania mi tutaj nie zaszkodzi za bardzo. I teraz tak, widzę, że on już jest leciutko za różowy, ale to nie jest taki róż, że ja tego nie ogram. No i wklepuję gąbeczką. Ja takich podkładów, jak widzicie, wyjątkowo nie nakładam w swój tradycyjny sposób, czyli najpierw nie rozcieniam y, dłońmi, dlatego że te podkłady w stick, dlatego że te podkłady w sticku mają zazwyczaj bardziej tępą y, konsystencję i po prostu mniej równomiernie się rozprowadzają dłońmi i zazwyczaj tracą krycie, nie wyglądają dobrze. A my nie chcemy temu podkładowi utrudnić życia, tylko chcemy zobaczyć, jak on naprawdę będzie wyglądał. No i powiem Wam, że tutaj na tym policzku, gdzie ja nie mam zbyt dużych niedoskonałości, to po pierwsze mamy ładne krycie i naprawdę ładnie on się wtopił w skórę. No odcień nie jest idealny, ale też nie jest tragiczny i myślę, że jakoś go sobie dzisiaj ogram. Na razie widzę, że ma bardzo ładne, takie świetliste wykończenie. Jestem bardzo ciekawa, czy on będzie trochę zastygał na skórze, bo jak nie, to może być problem, dlatego że ma gęstą konsystencję i może nam się we wszystkich zmarszczkach pozbierać i liniach mimicznych twarzy. Słuchajcie, mam leciutkie jakieś tutaj iskierki brokatu, to dlatego, że testowałam jedną paletę, no i niestety nie chce mi zleść tych parę drobinek, więc już trudno, będę się lekko świecić. Powiem Wam, że on dość ciężko się tą gąbeczką rozprowadza. Tak muszę tą gąbką dosyć mocno ubijać, trzeć, rozprowadzać. Ja tego nie do końca lubię, no ale to jest jednak cecha większości podkładów w sztyfcie. Te niedoskonałości, które mam na tym policzku, trochę przebijają, ale zobaczymy, czy się da go budować, więc dołożę sobie go stricte na tych um, niedoskonałościach i będę wklepywać i zobaczymy, czy ładnie się buduje, czy nie. Powiem Wam, że obawiam się, że ta konsystencja jest trochę dla mnie za ciężka, bo czuję ten podkład na twarzy. Ciekawa jestem, czy to się zmieni w ciągu dnia. Na razie czuję się tak, jakbym nałożyła taki bardzo, bardzo gęsty krem albo coś takiego, co obciąża dość mocno moją skórę. Ale wykończenie ma ładne i zbudował się. Zbudował się do całkiem porządnego krycia. I na razie powiem Wam, że i rozprowadza się, oprócz tego, że dość tempo, ale rozprowadza się ładnie. Ładnie wygląda, tak świetliście, ładnie kryje. No na razie tak nie mam się za bardzo, słuchajcie, do czego przyczepić. Na czoło zawsze nakładam ja najmniej podkładu. Po pierwsze dlatego, że ja na tym czole nie mam zbyt dużych zmian. Po drugie mam tu zmarszczki i jak ja te zmarszczki sobie podkreślę jeszcze dużą ilością podkładu, to to w ogóle nie będzie wyglądać dobrze. A po trzecie po prostu nie lubię tutaj dużej ilości podkładu.
Ale taka cieniutka warstwa też bardzo ładnie się mi tu rozprowadziła i ładnie wygląda. Kolor, spójrzcie, no widać, że jest troszeczkę za różowy, ale nie ma tragedii. Ja sobie tym, co mam na gąbce, przeciągnę po szyi, żeby trochę zaróżowić sobie tą szyję. No i myślę, że na tym poprzestanę, już nie będę go więcej nakładać. Tak z ciekawości wykręcimy sobie tą, wykręcimy sobie ten stick i mamy taką ilość tego podkładu. Niby niedużo, ale pamiętajmy, że to jest w sztyfcie, więc go się też tak nie nakłada jakoś wyjątkowo dużo. A powiem Wam, że podkłady znanych marek potrafią te w sztyfcie mieć dużo mniej produktów w sobie. Pamiętam, jak kupiłam stick od Anastazji, notabene prześwietny podkład był, bo już został wycofany, mm, ale po prostu ilość tego sticku w tym sticku była śmieszna. No, uważam, że za taką cenę to powinno być go tam zdecydowanie więcej. Dobra, nie o Anastazji dzisiejszy film, tylko o tym podkładzie. No i jak sami widzicie, no ładne ma wykończenie ten podkład. Po pierwsze bardzo ładnie kryje, po drugie ta skóra jest taka świetlista. Oczywiście zaraz tą świetlistość troszeczkę zdejmiemy pudrem. Czy on zastyga? Zastyga, słuchajcie, bo nie przesuwa się po twarzy zbyt mocno. No i jest dość ciężki, więc jeżeli macie bardzo cieniutką skórę, suchą, to to może nie być podkład dla Was, no bo mówię, on um, jest wyczuwalny na twarzy. Zobaczymy jeszcze w trakcie dnia, czy to troszeczkę minie, ale na razie ja go czuję. Użyję sobie sprawdzonego swojego korektora od Eveline w okolice oczu, ponieważ ja wiem, że ten korektor z większością podkładów spisuje się dobrze, nic dziwnego na mojej skórze nie wyprawia, więc jeżeli coś tu się złego zadzieje, to będzie raczej wina podkładu niż korektora. I teraz tak, na pewno widzę już jedną rzecz, to o czym Wam mówiłam, on jest dość ciężki, więc zaczyna się zbierać w zmarszczce mojej na czole. Ja mam tutaj super do testowania po prostu taką zmarchę, że ho, ho. Więc ja sobie tutaj wklepię jeszcze raz ten podkład, a właściwie rozpracuję ten podkład, który już mam i szybciutko przypudruję, żeby mi się tu po raz drugi nic nie zebrało. Ale mam chyba hit, bo y, znalazłam krem, który mam wrażenie bardzo ładnie mi tą zmarszczkę spłycił. Ale to jeszcze troszeczkę czasu go potestuję, że zanim Wam o nim powiem, żeby mieć pewność, że to on, a nie jakieś, nie wiem, inne światło, inne cokolwiek i ja nagle tak stwierdziłam. Ale naprawdę mam wrażenie, że ta zmarszczka mi się spłyciła. Przypudrowałam sobie czoło i słuchajcie, no bardzo ładnie to wygląda na razie.
Przypudruję resztę twarzy i do Was wracam. Jeszcze używam, słuchajcie, do przypudrowania, bo tego nie powiedziałam, bardziej żółtego odcienia pudru, dlatego że dzięki temu troszeczkę zmienię tony tego podkładu i troszeczkę może on się bardziej dopasuje do mojej karnacji. Podkład nie ciemnieje praktycznie, bo jak patrzę teraz na dłoni, to on ma właściwie ten sam kolor, co jak go teraz nałożę. Bardzo mało ściemniał, może odrobinkę, ale to nie jest jakieś takie bardzo duże ciemnienie, które nam podkład może zdyskwalifikować. Omiatam sobie teraz buźkę z nadmiaru pudru, żeby tutaj nie było za dużo. Zawsze wykonuję tą czynność. Przy okazji zobaczę, czy bardzo delikatnymi ruchami tutaj ten podkład mi się nie przesunie. I widzę, że się nie przesuwa i nawet ładnie trzyma i wygląda. Nic się z nim na razie nie dzieje. Ok, więc sobie tak, przypudrowaliśmy, tu się nic nie wydarzyło, no i teraz czas sprawdzić, czy się nic nie wydarzy, jak sobie wykonturujemy twarz. I nałożę sobie bronzer od Fenty In The Sun i wykonturuję sobie nim buźkę. Zobaczymy, czy ten podkład jakoś pod wpływem innych produktów nie zacznie nam uciekać. Słuchajcie, bronzer nałożony. Czy mi tutaj uciekł ten podkład? Nie. Podkład jest na miejscu, nic się mi tu nie wydarzyło. Oczywiście ja to robię delikatnymi ruchami, bo to jest ważne, ale tu na razie się nic dziwnego nie wydarzyło. Jeśli chodzi o róż, słuchajcie, to wyjęłam sobie dzisiaj jedną ze swoich ulubionych paletek od K V D, jeszcze Kat Von D to było wtedy. Eee, taką, róży i rozświetlaczy, i użyję sobie dzisiaj o tego różu, który się nazywa Salem. I uwaga, te róże z Kat Von D są dość mocno napigmentowane, więc delikatnie muszę nimi operować. I jak widzicie, ja dzisiaj używam różu takiego brzoskwiniowego, też dlatego, żeby troszeczkę sobie ten podkład ocieplić. Widzicie, on ma mocny pigment, więc wracam jeszcze do dużego pędzelka od pudru i sobie to wszystko tutaj rozblenduję. Plam na policzkach nie mam na razie, nic się tu złego nie dzieje. Podkład przyjmuje wszystkie produkty normalnie, nic z nimi złego nie robi, więc na razie może to będzie jakiś hit. No tylko czy ja wiem, czy on będzie hitem, słuchajcie, na co dzień?
Dla mnie chyba raczej nie i już Wam tłumaczę dlaczego. Otóż dlatego, że ten podkład cały czas czuję na tej twarzy, więc on jest dość mocno ściągający i jest też dość mocno taki ciężki, więc myślę, że stosowany tak na co dzień mógłby a raz nas pozapychać, a dwa po prostu nie byłby fajny dla naszej skóry. Ale na wyjścia albo do nagrywania, do zdjęć to już może być naprawdę fajny produkt. Użyję sobie teraz rozświetlacza, żeby nie być taką matową i zaraz do Was wrócę. Dzisiaj poszłam, słuchajcie, w jakiś taki bardzo drobinkowy ten rozświetlacz, a użyłam sobie tego z tej kolekcji Bell nowej dla Biedronki, ale on jest troszeczkę dla mnie dzisiaj za chłodny, ponieważ no, cały podkład jest chłodny, a ja go chcę dzisiaj ocieplić, więc użyję sobie jeszcze troszeczkę tego szalenie pomarańczowego, takiego brzoskwiniowego rozświetlacza, ale on nałożony bardzo delikatnie pędzlem daje takie ocieplenie, bo daje taką brzoskwiniową drobinkę, ale nie daje koloru, więc na spokojnie możemy go użyć. No dzisiaj mamy iście sylwestrowo, karnawałowo, świąteczny makijaż, ale oczy później też będę malowała w tym stylu, więc wszystko nam tu pasuje. Gorzej, bo ja dzisiaj idę, słuchajcie, na zakupy. No i trochę ten y, makijaż taki, o ile dotąd jest maseczka, to tam nie widać, to tych oczu to tak trochę będzie śmieszny, ale niech się wstydzi ten, kto widzi. No więc tak, słuchajcie, makijaż twarzy skończony. Mamy godzinę dziesiątą trzydzieści jeden i zaczynamy test tego podkładu, jeśli chodzi o jego trwałość. Na razie ten podkład wygląda bardzo ładnie. Oprócz tego, że mi się brokat posypał, ale to nie jest wina tego podkładu, tylko wina mojego nakładania, tego rozświetlacza brokatowego, to tu na twarzy nic złego się nie dzieje. Podkład na razie w tych zmarszczkach bardzo ładnie wygląda, nic tu się na razie nie zbiera. Ma takie ładne tutaj widać satynowe wykończenie, nie jest takim suchym, suchym matem. Jest dość ciężki i to jest jego wada na razie dla mnie, ale jeżeli będzie wyglądał ładnie po dziesięciu do dwunastu godzinach, to może być to naprawdę fajny podkład na jakieś większe wyjścia, więc zobaczymy. Dobrze, żegnam się na razie z Wami i widzimy się za kilka godzin. Hej, witam się z Wami po półtorej godziny mniej więcej, odkąd zaczęłam nosić ten podkład, mamy dwunastą pięć. Nagrałam ten oto makijaż świąteczny na swój kanał, jeżeli Wam się podoba, to zapraszam do obejrzenia, bo na pewno już śmiga na moim kanale.
I teraz tak, słuchajcie, półtorej godziny to jeszcze nie jest jakiś wyznacznik yy, fantastyczności podkładu. Natomiast przychodzę dlatego, że przejrzałam sobie nagrania. I słuchajcie, to jak ten podkład wygląda na nagraniach, to jest efekt wow. Rzeczywiście on daje taki blur na twarzy, że ja naprawdę rozumiem, dlaczego producent mówi, że to jest photofocus foundation. Słuchajcie, no wygląda przepięknie na nagraniach i na zdjęciach, więc to jest jego duży plus. Jeśli chodzi o wytrzymałość, to po tym czasie, słuchajcie, czyli tam półtorej godziny, z nim się na razie nic nie dzieje. Nie, nie wlazł mi nigdzie w zmarszczki, ani w linie mimiczne, pomimo że dużo gadałam, no bo nagrywałam. E, nic się z nim nie dzieje, nie wyświeca się, e, nie przesusza mi skóry, nie waży, nie zbiera, więc na razie ma duży plus. Zobaczymy, jak będzie się spisywał w dłuższym okresie czasu, bo to będzie wyznacznik, ale jeżeli, słuchajcie, on się będzie utrzymywał tak, jak utrzymuje się do tej pory, to będę miała dla Was hit. Nie wiem jeszcze, o której do Was wrócę, dlatego że ja w takim cudownym glamour looku wychodzę dzisiaj na zakupy przedświąteczne, więc ciężko mi powiedzieć konkretnie godzinę, natomiast postaram się zrobić jeszcze co najmniej dwa wejścia, żebyście widzieli na bieżąco, jak po upływie iluś godzin ten podkład wygląda. Na razie wygląda cudownie, zobaczymy, co będzie dalej. Hej, wracam do Was o siedemnastej dwadzieścia siedem. Podkład już mam długi czas na skórze i jak widzicie, on na razie prezentuje się bardzo, bardzo ładnie. Poza tym, że lekko się mi wyświecił w strefie T i tu by się przydało użyć jakiejś bibułki matującej, bądź po prostu przypudrować go pudrem, który będzie bardziej matujący niż ten, który dzisiaj użyłam. Ale poza tym podkład na razie wygląda idealnie. Nie pozbierał mi się w zmarszczkach, nie powycierał się, pomimo tego, że nosiłam maseczkę w sklepie. Mm. Nie zebrał się w zmarszczkach. Wszystko jest na razie idealne i perfekcyjne. Jedyną wadą tego podkładu, o której już Wam mówiłam, to jest to, że ja go cały czas czuję na twarzy, więc no on dla mnie na co dzień nie spisze się, ale na większe wyjścia myślę, że już będę go teraz używać, dlatego że ten czas, który już go mam na twarzy, świadczy o tym, że on będzie raczej długotrwałym podkładem. Hej, wracam do Was o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć i z tego co widzę, to podkład na mojej twarzy wygląda nadal imponująco. Oczywiście wyświecił się, ale jak na dwanaście godzin i brak użycia w ciągu dnia pudru, bibułek matujących, to i tak jest on genialny. E, troszeczkę zeszło krycie w strefie T, bo to już też tutaj zauważyłam, ale umówmy się, on już jest dwanaście godzin na mojej twarzy, więc no ma do tego prawo. Poza tym na policzkach utrzymał się bardzo ładnie, nadal wszystko widać, cały kontur. E, jeśli chodzi o jego krycie, też tutaj nie zeszło. Jedyną wadą tego podkładu jest to, że ja go przez cały dzień czuję, ponieważ jest on dość gęsty i dość ciężki, dlatego Ja najprawdopodobniej używałabym go z mocno nawilżającą bazą pod spód i myślę, że w takiej wersji on by po prostu ładniej u mnie leżał i mniej mi przeszkadzał na twarzy. Natomiast jeżeli potrzebujecie mocno kryjącego podkładu do zdjęć, do filmów lub na jakieś wyjście, to to jest podkład genialny. Uważam, że naprawdę jest świetny. Nie jest też drogi, możemy go kupić w naturze za około trzydzieści złotych. Ja go dorwałam na promocji za piętnaście, więc jeśli szukacie podkładu na Sylwestra, to myślę, że on może być świetny. Kolor też w ciągu dnia się nie zmienił. Myślę, że ja więcej nie muszę już mówić, dlatego że wystarczy spojrzeć na moją twarz zaraz po aplikacji i po tych dwunastu godzinach i widać owszem lekkie już niedoskonałości, ale jak na dwunastogodzinny test, to ten podkład wygląda świetnie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomógł, że Wam się podobał i że zostawicie mi łapkę w górę oraz zasubskrybujecie mój kanał. Będzie mi bardzo miło. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się ponownie. Pa, pa!